Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. W tym filmie poruszymy temat kultowej polskiej ciężarówki, jakim był Żubr A osiemdziesiąt. Jednak te zagadnienie poruszymy od trochę innej strony, ponieważ oprócz samej historii opowiemy też o jej wadach, a tych była cała lista, co końcowo przełożyło się na beznadziejny wręcz odbiór i użytkowanie tego pojazdu. Czy ta ciężarówka była jedną wielką porażką? Na to odpowiemy sobie w tym materiale. Napiszcie komentarz, czy kojarzycie ciężarówkę Żubr A osiemdziesiąt, a ja zapraszam już na materiał. We wrześniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku Jelczańskie Zakłady Samochodowe wypuściły na rynek trzynaście nowych samochodów ciężarowych Żubr A osiemdziesiąt, będących owocem całkowicie polskiej inżynierii. Zanim jednak zakłady w Jelczu osiągnęły status jednego z wiodących producentów ciężarówek o dużej ładowności w Polsce, upłynęło niemal siedem lat. Początki Żubra A osiemdziesiąt sięgają tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, kiedy to w Warszawie w Biurze Konstrukcyjnym Przemysłu Motoryzacyjnego rozpoczęto pracę nad projektem, który później przeniesiono do Jelcza. Wśród przeniesionych pracowników był już pan inżynier Wiesław Czapla, który przez wiele lat odgrywał kluczową rolę w projektowaniu samochodów w jelczańskich zakładach samochodowych. Projekt Żubra A osiemdziesiąt zaczął nabierać kształtów na deskach kreślarskich w Warszawie, gdzie zaprojektowano prototyp podwozia o ładowności ośmiu ton. Szczególną uwagę zwraca tutaj konstrukcja silnika. Był to sześciocylindrowy rzędowy silnik typu S pięćdziesiąt sześć o zapłonie samoczynnym. Sam silnik generował moc stu czterdziestu koni mechanicznych, a jego maksymalny moment obrotowy to czterysta dziewięćdziesiąt niutonometrów. Silnik charakteryzował się górnym zaworowym układem rozrządu z popychaczami, smarowaniem obiegowym, podciśnieniem oraz wymuszonym obiegiem chłodzenia cieczą. Co ciekawe, sam silnik ważył prawie jedną tonę. Prace nad konstrukcją Żubra A osiemdziesiąt rozpoczęły się w grudniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, a w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku przekazano rysunki konstrukcyjne do prototypowni. Latem pięćdziesiątego piątego roku przystąpiono już do testów drogowych kompletnego prototypu. W systemie elektrycznym pojazdu zastosowano prądnicę o mocy trzystu watów. Układ napędowy pojazdu został zaprojektowany w klasyczny sposób. Mechanicznie sterowane suche sprzęgło jednotarczowe zapewniało płynne przenoszenie napędu. Skrzynia biegów oddzielona od silnika i zawieszona na ramie pojazdu oferowała pięć przełożeń do jazdy do przodu oraz oczywiście bieg wsteczny. Z synchronizacją biegów od drugiego do piątego, przy czym czwarty bieg był bezpośredni. Wał napędowy wyposażono w dwa przeguby krzyżakowe z łożyskami igiełkowymi. Pojazd posiadał jednoobwodowy układ hamulcowy sterowany pneumatycznie z możliwością podłączenia hamulców przyczepy.
Przejdźmy teraz do kabiny. Kabina kierowcy wagonu model K zero jeden wyposażona była w płaską, podzielną szybę przednią. W jej tylnej części znajdowały się dwie składane leżanki. Drewniana konstrukcja skrzyni ładunkowej umożliwiała montaż pałąków i plandeki. Żubr A osiemdziesiąt był przystosowany do holowania przyczepy o maksymalnej masie całkowitej czternastu tysięcy kilogramów, a maksymalna prędkość pojazdu wynosiła siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Co ciekawe, średnie spalanie paliwa wynosiło około dwudziestu pięciu litrów na sto kilometrów, czyli całkiem przyjemna wartość. Dwa prototypy samochodów samowyładowczych modele A zero jeden i A zero dwa miały odpowiadać na przyszłe potrzeby. Do ich konstrukcji wykorzystano podwozie z silnikiem typu S pięćdziesiąt sześć, zespoły jezdne i kabinę Żubra A osiemdziesiąt. Różnica między tymi pojazdami polegała na układzie napędowym. A zero jeden miał napęd na obie osie, czyli cztery na cztery, A zero dwa tylko na tylne koła. Skrzynie ładunkowe obu modeli były metalowe, z otwieranymi bocznymi i tylnymi ścianami, mogące wychylać się do tyłu i na boki. Prototypy miały ładowność siedem i pół tony. Mimo udanych testów stanowiskowych i drogowych prace nad tymi pojazdami zostały wstrzymane. W Warszawie kontynuowano pracę nad rozwojem produkowanego pojazdu. Pomimo zawieszenia pracy nad pojazdami pochodnymi od Żubra A osiemdziesiąt podjęto decyzję o budowie jeszcze jednego prototypu. W tym przypadku skupiono się na stworzeniu ciągnika siodłowego, który mógłby holować naczepy o ładowności do szesnastu ton. Prototyp tego ciągnika powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Wykorzystano w nim nowy silnik S pięćset sześćdziesiąt oraz szereg ulepszonych komponentów, mających na celu poprawę parametrów użytkowych. Silnik ten miał moc stu siedemdziesięciu koni mechanicznych i zapewniał całkiem zadowalającą dynamikę, choć wkrótce okazało się, że nie przewyższa znacząco swojego poprzednika, czyli typu S pięćdziesiąt sześć. Aby zmniejszyć masę pojazdu, zastosowano mniejsze koła o średnicy dwudziestu cali, zamiast wcześniej używanych dwudziestodwucalowych. Dokonano również zmian w rozmiarach piast, bębnów i szczęk hamulcowych. Siodło ciągnika dostosowano do stworzenia naczepy, a także wyposażono w system automatycznego zabezpieczenia przed niezamierzonym rozłączeniem naczepy. A po wprowadzeniu kilku zmian konstrukcyjnych prototyp przekazano do Jelczańskich Zakładów Samochodowych, które rozpoczęły jego produkcję w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. I przechodzimy teraz do chyba kluczowego momentu w tej całej historii. Po rozpoczęciu produkcji seryjnej Żubra A osiemdziesiąt pojazd ten okazał się być bardzo awaryjny. Główne problemy dotyczyły wadliwego silnika typu S pięćdziesiąt sześć oraz tylnego mostu napędowego. W związku z tym w biurze konstrukcyjnym przemysłu motoryzacyjnego podjęto decyzję o wprowadzeniu odpowiednich zmian mających na celu wyeliminowanie tych wad. Prace nad ulepszeniem konstrukcji Żubra A osiemdziesiąt trwały w latach pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden.
Co warto wspomnieć, to głównym celem tych prac było zwiększenie dynamiki pojazdu, niezawodność oraz poprawa komfortu jazdy, przy jednoczesnym obniżeniu kosztów produkcji i podniesieniu jakości wykonania. To brzmi jak plan niemożliwy. W rezultacie opracowano nowy silnik typu S pięćset sześćdziesiąt, a także zmodyfikowano system chłodzenia, wprowadzając ciśnieniowy obieg cieczy chłodzącej zarówno do kadłuba, jak i do głowic silnika. Nieznane przyczyny sprawiły, że w nowo zaprojektowanym wale korbowym postawiono długie i podatne na rozciąganie jarzma mocujące przeciwwagi. Obawiając się uszkodzeń silników, w konsekwencji podjęto decyzję o ich usunięciu. Niestety okazało się to błędem prowadzącym do poważnych awarii silników S pięćset sześćdziesiąt. Problemy wynikały z przyspieszonego zużycia środkowych łożysk głównych, ich obracania się w obsadach lub zatykania otworów olejowych stopem łożyskowym, co skutkowało po prostu zacieraniem się łożysk korbowych, a w konsekwencji pękaniem korbowodów lub też ich śrub, co niemal zawsze kończyło się rozbiciem kadłubu silnika. Mimo wprowadzenia do produkcji ulepszonych silników, poprawionych mostów tylnych i skrzyń biegów w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden silniki typu S pięćset sześćdziesiąt nadal były bardzo podatne na uszkodzenia. Znaczącą zmianą było zastosowanie w Żubrze A osiemdziesiąt nowych kół jezdnych o średnicy dwudziestu cali zamiast wcześniejszych dwudziestodwucalowych, a także nowych piast, bębnów i szczęk hamulcowych. Również czasem zmieniono producenta tylnego mostu i postawiono na węgierską firmę Raba. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku pięciobiegowe skrzynie biegów typu M A Z dwieście z nadbiegiem zostały zastąpione przez skrzynie biegów typu trzysta piętnaście, zaprojektowane w fabryce przekładni samochodowych w Tczewie. Niestety, mimo licznych wysiłków, Żubr A osiemdziesiąt nadal charakteryzował się wysoką awaryjnością, szczególnie w zakresie zespołów napędowych, w tym silnika i mostu napędowego. To znacząco obniżało wskaźnik gotowości technicznej pojazdu, a przebieg do naprawy głównej silnika zwykle nie przekraczał stu dziesięciu tysięcy kilometrów, co jest bardzo małym przebiegiem jak na samochód ciężarowy. Podsumowując, konstrukcja Żubra A osiemdziesiąt przyniosła wiele problemów polskiej gospodarce, która otrzymała krajowy samochód ciężarowy o dużej ładowności, ale niestety bardzo awaryjny. Prace nad jego udoskonaleniem stały się rodzajem poligonu doświadczalnego dla wielu inżynierów z Warszawy i Jelcza, których wysiłki i osiągnięcia zasługują oczywiście na uznanie i szacunek, mimo że efekty tych prac nie zawsze przynosiły oczekiwany skutek. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, czyli przez dziewięć lat, w jelczańskich zakładach samochodowych wyprodukowano nieco poniżej siedmiu tysięcy egzemplarzy Żubra A osiemdziesiąt oraz wersji pochodnych, a produkcję zakończono w momencie uruchomienia seryjnej produkcji następcy, czyli Jelcza trzysta piętnaście. Dajcie znać, czy chcecie film na temat tego pojazdu.
Wielu miłośników polskiej motoryzacji przez lata zastanawiało się, jak możliwe było uruchomienie seryjnej produkcji tak bardzo awaryjnego pojazdu, jakim był bohater dzisiejszego odcinka. Tak więc, tak jak możemy usłyszeć, pierwsze polskie ciężarówki były dość mocno awaryjne. To oczywiście pozwoliło zebrać bardzo dużo doświadczenia przez polskich inżynierów. Ale często jest tak, że ten pierwszy efekt jest najważniejszy, przez co wiele osób po prostu zaraziło się do tego pojazdu. Tym samym odrzucając kolejne ciężarówki, które już były znacznie, znacznie lepsze. Niemniej jednak jest to bardzo ciekawy element polskiej historii motoryzacji. I to już na tyle w tym materiale. Zapraszam Was na pozostałe filmy na moim kanale. Do usłyszenia i cześć!